Cześć, witam. Dzisiaj pokażę Wam, jak zainstalować Timer Resolution. Jest to aplikacja, dzięki której zoptymalizujemy tak nasz komputer, żeby w grach były maksymalne FPS-y. Jak to zrobić? Odpalam przeglądarkę i w polu wyszukiwania wpisujemy sobie Timer Resolution. Klikamy Enter. Pojawiają Wam się nam dwa najbardziej efektywne timery, ale my klikamy w ten pierwszy, ponieważ według mnie jest najbardziej efektywny. No ja już mam to pobrane, więc nie będę tego pobierał, ale tak jak widzicie, tak będzie to wyglądało już po pobraniu. No i co wystarczy zrobić? Klikacie sobie download. No i generalnie jest to coś takiego, co pozwala nam zniwelować i zwiększyć ilość FPS-ów na daną grę. Na przykład macie otwarte różne karty, różne aplikacje. No i gra, i w ten sposób gra nam się zacina, ale kiedy my użyjemy i klikniemy ten przycisk maksimum, to gra zboostuje nam się w taki sposób, że wszystkie FPS-y będą dane tylko w tą grę, a nie w tę aplikację. Więc jeżeli klikniecie sobie download, pobierzecie to, macie to już pobrane, to otwieramy sobie, jest taki zegar, otwieramy sobie to i macie tutaj taki kwadracik. No i klikacie maksimum za każdym razem, kiedy odpalacie grę. No i wystarczy zminimalizować to okno. Jak widzicie, gra jest przyspieszona i komputer z grą działa bardzo płynnie. Dziękuję, cześć.